Z nami Karolina Owczarz po zwycięstwie nad Haną Horakową. Jak byś na, na gorąco oceniała ten pojedynek?
No nie jestem zadowolona z mojego pojedynku, e, szczególnie dlatego, że boksowałam bardzo niedawno, bo boksowałam dwa tygodnie temu. Przeciwniczka na pewno nie była, była od niej słabsza od Hanny, aczkolwiek miała podobne wymagania, a dałam dużo ładniejszy pokaz boksu. Zaboksowałam dużo lepiej dwa tygodnie temu, dużo było więcej tej lewej. Dzisiaj tego kompletnie nie było. No, nie jestem w stanie powiedzieć, co się stało, aczkolwiek no, no nie jestem do końca zadowolona z siebie.
E, Twoja przeciwniczka nie miała za dobrego rekordu, ale e, samym stylem walki i tym, że z- zagorzałością e, w ringu pokazała trochę w tym, w tym, poje- w tym pojedynku.
Pokazała, ja wiedziałam od samego początku, że nie będzie się ona poddawała, ponieważ rzeczywiście rekord jeden trzy nie był powalający, aczkolwiek, aczkolwiek wiem, że od początku wiedziałam, że będzie to przeciwniczka wytrzymała, ponieważ stoczyła ostatnio dwa pojedynki sześciorundowe i oba zakończyły się przegraną, ale na punkty, także wiedziałam, że, że nie padnie w pierwszej rundzie. No i tego się spodziewałam, tego co pokazała.
Nie mieliśmy okazji z tobą rozmawiać przed pojedynkiem. Powiedz, jak przebiegały twoje przygotowania, ile trwały i kto ci pomagał?
E, przygotowania tak naprawdę zaczęły się już przed debiutem na Torwarze, ponieważ to tempo było takie, że nie było czegoś takiego, że walka, przerwa i znowu przygotowania. Także przygotowania tak naprawdę trwały już od, same, od, od początku lipca, gdzie na początku trenowałam z trenerem Tomkiem Zamaro, później z trenerami Andrzejem Gmitrukiem, Jarkiem Soroko, a obecnie trenuję od jakiegoś czasu z trenerem Łukaszem Landowskim. No i myślę, że z nim zostanę na troszkę dłużej.
E, Jak układa się współpraca z Łukaszem Landowskim?
Jestem z współpracy jak najbardziej zadowolona. E, trener, który podchodzi do zawodnika bardzo indywidualnie. E, jest młody, ambitny, dobrze się rozumie z zawodnikami. Ja potrzebuję po, po dość kiepskich poprzednich latach, e, ponad pięciu z innym trenerem, potrzebuję przede wszystkim wsparcia duchowego, psychicznego, tego, że trener zawsze przy mnie jest, no a to trener Landowski mi zdecydowanie daje.
E, Powiedz, jak dzielisz szkołę, e, pięściarstwo, no i treningi. Powiedz, e, czy one se- odbywają się w Łodzi, czy jednak w Warszawie?
No, treningi niestety odbywają się w Warszawie, no nie w Łodzi, w Łodzi nie mam gdzie trenować. No jest ciężko, przyjeżdżam na, na obozy do Warszawy, kiedy jestem, kiedy mogę, jestem w Łodzi, staram się przyjeżdżać, zaliczać, no ale no nie jest łatwo, nauczycieli mam bardzo wyrozumiałych, także, także wspierają. Ja mam nadzieję, no ale matury nikt za mnie nie napisze, prawda, także już od początku tego dwa tysiące dwunastego roku trzeba będzie się skupić raczej na nauce.
E, Powiedz, e, m, zbliża się gala w Wołominie pod koniec listopada. E, Krążą słuchy, e, że zaboksujesz. E, Powiedz, czy podzielasz to zdanie, czy jednak nie, nie będzie tego, tej, tej gali?
E, Gala, przede wszystkim nie wiadomo, czy będzie gala, ale planuję stoczyć jeszcze jedną walkę w tym roku, rzeczywiście za miesiąc, a jeżeli nie, nie gala w Wołominie się nie odbędzie, to prawdopodobnie zaboksuję w Hiltonie na początku grudnia, czyli tam tydzień później niż miał być planowany Wołomin.
Czego ci życzyć w przyszłości teraz, na, na tym etapie aktualnie?
Chyba ciężkiej pracy, jak największych postępów, bo, bo jeżeli e, będę ciężko pracować, no to dalej będą wychodzić te pojedynki lepiej, bo no, dzisiejsza walka mi pokazała, że, że naprawdę jest dużo, dużo pracy przede mną, ciężkiej, także no, chyba przede wszystkim tych postępów, tego rozwoju trzeba mi życzyć.